Walking football to nowość, można powiedzieć, w Polsce i dyscyplina, która dopiero raczkuje, ale została też dostrzeżona przez UEFA. Chcieliśmy jako Małopolski Związek Piłki Nożnej pokazać społeczności lokalnej, na czym to polega, że można się zaangażować w każdym wieku. Wiek nie jest granicą tutaj, każdy może ten sport uprawiać i myślę, że jest to fajne wydarzenie też towarzyskie dla tych osób, które tutaj wzięły w tym udział.
Zasady są głównie po to zrobione w walking footballu, żeby zawodnicy grali bezpiecznie, żeby sobie nie zrobili krzywdy. Nie biegamy po boisku, piłka jest chodzona, czyli nie gramy też wślizgiem, czyli nie możemy sobie ewentualnie żadnych prawie krzywd zrobić.
Uprawianie walking piłki nożnej jak najbardziej wskazane, z racji tej, że jest to gra bezkontaktowa, bardzo bezpieczna dla osób po transplantacji. My akurat jesteśmy po doświadczeniach ostatnio z Drezna, bo nasza reprezentacja Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji uczestniczyła w Mistrzostwach Świata w Dreźnie, ale tam była tradycyjna piłka nożna. Więc generalnie jeśli przeszliśmy to, to jak najbardziej ta gra jest wskazana dla osób po transplantacji.
To wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez wsparcia finansowego sponsorów, a więc Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz operatora programu Aktywny Senior, to jest Fundacji Lotto, którym bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie.